Cześć! Witajcie, dzisiaj będziemy grali sobie luźne Bedwarsy, tak po prostu luźne bedziki. Zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na pierwszej arenie. Ja sobie muszę włączyć lighting. Dobra. Oczywiście gramy sobie na moim teksturpaku, do którego link macie w opisie. Witam kolegę różowego. Gdzie on ma to łóżko? SS? A to widz jest może, dobra. Zrobimy sobie SS-a, mordo. Będziesz na odcinku, więc bardzo cię pozdrawiam. Już? Jesteś na odcinku, pozdrawiam cię, mordeczko. A złoty... Złoty chyba sobie zginie. 12 złota chłop miał, powodzi się w życiu. Dobra, wiesz co? Albo nie, bo ty masz ten. Ty nie masz łóżka, więc przydałoby się ciebie zabić. Nie no, chłop silverfishami gra, ciebie głowa boli, człowieku. Dobra, to silverfishe sobie znikną za 5 sekund. One są takie dziwne, bo raz te silverfishe mnie biją, a raz nie, więc no jakby dziwne trochę. Do widzenia, kolego. No i przejdziemy się teraz do ostatniego naszego koleżki, czyli koleżki czerwonego. Ta myszka, co teraz mam, to w ogóle mi nie zaliczy czasami klików. W sensie Bloody 70. Mam już ją 3 lata. Nie oglądajcie cringe'owego filmu z jakby recenzji jej, powiedzmy.
Siemano, witajcie. Dzisiaj będziemy grali sobie w Bed Warsy na KOKSCRAFcie, tylko że mam nową myszkę. Dobra, jesteśmy już na pierwszej arenie.
Skręca, alert. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Jeśli cię skręci, to nie jest moja wina. No i generalnie teraz sobie kupię Bloody 70. Przyjdzie mi we wtorek, czyli w środę będę w stanie może nagrać na niej jakiś film. Więc napiszcie, czy chcielibyście recenzję z niej. No i też zostawcie łapkę, bo ostatnio mi trochę zasięgi pospadały. Dobra, a teraz się przejdziemy do kolegi naszego czerwonego, który nie wiem, co kombinuje, szczerze. I dobra, to w sumie mogę polecić, bo nawet jeżeli on mi będzie uciekał, to nie będzie problem, bo ja mam perełkę. No i wygraliśmy! Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Jeszcze, kurde, muszę jakiś tytuł do odcinka wymyślić. To są chyba widzowie? <laughs> Co to? Siema, Stevie. Pozdrawiam was, jeżeli to oglądacie. Kurde, jaki tytuł wymyślić do odcinka? No, trzeba coś będzie ogarnąć, bo jak dam luźne bedy, to się nie będzie klikać, to musicie mi zaufać. No nie no, kurde, żeby... Trzeba się go pozbyć, bo to przyjdzie tamten się wpierdzielić na trzeciego, zdążę? A to jest widz, dobra. Mordo?
Dobra, mordo, jesteś na odcinku, pozdrawiam cię, do widzenia. Drugi widz dzisiaj, o ile to nie jest ten sam. Pozdrawiam cię, Super Bartusz 69, jak to oglądasz. A no i w ogóle na 500 subów możemy sobie zrobić Q&A, więc możecie zadawać pytania w komentarzach. O Jezu. Nie no, chłop gra KB stickiem, go głowa boli chyba. Mamy 2025 rok, a ludzie dalej tym grają, o Boże. Ty, ale nie uciekaj, mordo. No i wygraliśmy? Tak, wygraliśmy. Widzimy się na trzeciej arenie, GG. Dobra, więc jesteśmy już na trzeciej arenie. No i udało się. Dobra, przejdziemy się do kolegi czerwonego. Co, oni się teamują? A nie, oni po prostu się nie umieją ruszać. Ty co kombinujesz? Dobra, a tylko jak ja teraz stąd ucieknę? Mam 0 HP i 0 wełny. O Boże. Ty, ale... Dobra, muszę to szybko nagrać, bo za 50 minut mi się szkoła zaczyna. Więc speedrunujemy teraz. Przydałoby się nie spóźnić do budy. Ej, dobra, tylko pytanie, gdzie są nasi koledzy teraz? A co ty, mordo, kombinujesz w ogóle? Aha. No nieźle. Wygraliśmy trzecią gierkę pod rząd. Dobra, jesteśmy na czwartej arenie. A, o, ten biały sobie wyszedł, nawet nie zauważyłem. Kiedy. O, go w ogóle nawet nie było, dobra. Do widzenia. To ja tamten co robi? Witam kolegę. Chyba nie zdążę, nie? Nie ma opcji. Albo zdążyłem, więc nieźle. Dobra, więc w sumie to chyba się przejdziemy do kolegi żółtego. Toster HD. Witam kolegę Toster HD. Zdążę? Zdążyłem. GG. No i wygraliśmy czwartą gierkę pod rząd. Dobra, widzimy się na piątej. 17 diamentów, chłop miał. O, nieźle. Dobra, więc jesteśmy już na piątej arenie. Jojoj, kolego!
No nie no. Ty, nie zdążysz, nie? Dobra. Jak on tak szybko się zrespił? Ty rudy Steve'olcu. Dobra, przejdziemy się do niebieskiego. Muszę nożyczki kupić, bo tak bez nożyczek to trochę lipa. Mądre. Ale do widzenia, kolego. Nie no nie idź na środek, mordo. Weź. No nie no. Ja wytrzymam z takimi ludźmi. No dawaj, chodź się bić, mordo, a nie będziesz tak uciekał. Dobra, ten biały chyba średnio ogarnia. To ja nie wiem, czy tych emeraldów nie wyrzucić, bo jak się wyłoży, to on sobie zrobi obsa pewnie. Nie rób obsa, mordo. Dobra. Trzeba się teraz kopać mu w wyrko. Dobra, udało się. Teraz sobie zjemy refila, żeby mieć nad nim przewagę. Tylko mordo, nie uciekaj mi, please. A, dobra, wygraliśmy, więc my już widzimy się na ostatniej arenie. Widać, że same dzieci tu grają. Prawda? Wcale nie jestem jednym z nich. Teksturpaka oczywiście macie w opisie. 20 lat ktoś ma i gra w bedy? No ładnie. Nie no, jak się wywalę od jakiejś krowy. Nie no, się wywaliłem. Sorry, owcy. Kto ten śnieg tu postawił? Się nie da chodzić po tym. Kolega niebieski przez całą grę oprócz dobudowania na diaksy nie zrobił nic. Więc no też nieźle. Nie no, takie Aleksy mi Steve'y strefy zakładają. Do widzenia, kolego. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale jak wam się oczywiście odcineczek spodobał, to zostawcie łapeczkę i subika. O, no i też jeszcze <laughs> rada taka, nie róbcie speedbridge'a tyłem. Ja przez całe życie robiłem, a to jest po prostu, to się wydaje, że to jest szybciej niż bokiem, ale to jest 3 razy wolniej. No dobra, przesadziłem, ale... Dobra, trochę to głupie było, <laughs> ale... Z tego co widzę, to kolega pomarańczowy biega po środku. GG, pewnie spadł, nie? A nie, nie spadł, no dobra. No i wygraliśmy. No i tutaj macie dowód, że nie wycinam gierek, nie? Dobra, no więc co, to już by było na tyle. Zostawcie łapkę, suba, no i elo!